Przez literaturę. W Pana pisaniu jest właśnie coś takiego jak przeprowadzanie przez literaturę nie tylko własną, ale przez literaturę cudzą, <laughs> że tak powiem, dlatego że mnóstwo jest odniesień do najróżniejszych autorów. Tą erudycję związaną z literaturą czuje się niemal na każdym kroku. Kiedyś klasycyzm jeszcze bywał niepopularny przez jakiś czas i wydawać by się mogło, że, że jest to, że jest to rzecz jakby nienaturalna, że, że ona się że pojawia się w wydaniu młodego człowieka. Z drugiej jednak strony, ja jakiś czas temu jeszcze licealistką będąc, myślałam sobie w ten sposób, że jeżeli teraz coś może przyjść takiego, co będzie odpowiedzią na, na to, co jest, to będzie właśnie pisanie w sposób nawiązujący właśnie do takich form, do jakich Pan nawiązuje. Ile było w tym świadomego wyboru, ile zakorzenienia w tej kulturze, czy, czy w pewnym sposobie wychowania, jaki Panu towarzyszył? Co, co zadecydowało, że właśnie tak?
No pewnie wszystkiego po troszku. Po pierwsze wychowanie w takim przeświadczeniu, że książki warto czytać i że nie ma innej dobrej literatury niż literatura, która się bierze z innej literatury. To, że wszyscy dobrzy pisarze tak naprawdę byli bardzo oczytani, bo oczytanie też świadczy o pewnej miłości do literatury, więc bez sensu uprawiać to nie kochając czytania. No chyba że ktoś ma jakąś potrzebę monologowania na temat swojego ego, no ale to jest, umówmy się, raczej potrzeba natury psychologicznej, a nie artystycznej. Natomiast jeżeli ktoś rzeczywiście kocha literaturę, no to <laughs> to, to jest oczytany, no bo to znaczy, że poświęca temu ileś czasu. No i wreszcie też są pewne kierunki literackie, które mi bardziej odpowiadają, a inne mniej. Natomiast ja się też staram tak pisać te książki, żeby one były zrozumiałe dla kogoś, kto jakoś szczególnie głęboko w kulturze nie siedzi. A ten, który siedzi, no to sobie tam znajdzie dodatkowe drugie dna, trzecie aluzje i tak dalej, i tak dalej.
Na tym chyba właśnie rzecz polega, żeby to było czytelne na różnych poziomach, a tak w istocie jest w Pana i poezji, i prozie. I to jest właśnie interesująca sprawa, że sięga Pan, sięga Pan do różnych, wydawałoby się jednak, sposobów mówienia do czytelnika, bo poezja, zaraz potem świetny kawałek prozy, jaką jest książka poświęcona Pana babci, czyli Lama, ale tam jednak czuje się tą wartkość języka tak, i, i umiejętność budowania fabuły, ale z drugiej strony ten język jest językiem w pewien sposób poetyckim.
To ja się staram. No to y, oczywiście te rzeczy jakoś przenikają, tak ja oprócz tego jestem malarzem i tą malarskość pewnie, tę malarskość też się czuję, ale wiesz, i też trochę w prozie, także mnie interesują wyglądy rzeczy, tak?
Czuje się w wierszach
I, i poezja jest dosyć narracyjna moja na ogół, a proza bywa dosyć poetycka. No, To w końcu jestem właścicielem tylko jednego mózgu. Nie zapowiada się tutaj na zmianę. Dwie półkule, ale tylko dwie półkule.
Współpracują ściśle z sobą.
To tam jest takie jakieś połączenie. Ehm, ciało modzelowate chyba tak. E, I one tam to, to, to coś sobie dłubią, tak? A ten mózg wyrzuca mi jakieś rzeczy, które ja zapisuję, więc ponieważ to wszystko ma wspólne źródło, to z konieczności te różne sposoby myślenia i mówienia o świecie jakoś się krzyżują. Um, chyba inaczej by się nie dało. No, oczywiście mógłbym rzucić czy poezję, czy prozę, czy, czy malarstwo, ale nie chcę tego robić. To jeszcze dochodzi tłumaczenie, jeszcze chodzą jakieś inne rzeczy. Wydaje mi się, że w tym bogactwie też jest pewna, pewna przyjemność, czy, czy, czy radość dla mnie, a być może i dla czytelników.
Jeśli chodzi o rzeczy do tłumaczenia, wybiera pan przede wszystkim tych poetów, których pan lubi.
No wie pani, to jest tak, że umówmy się, tłumaczenie poezji w Polsce to nie jest zajęcie intratne, na którym można zbić kokosy. W związku z tym, jeżeli to się robi, to się tak robi w zasadzie półcharytatywnie. A jeżeli ma się to robić półcharytatywnie, to już dla przyjemności.
Tylko dla przyjemności.
<laughs> Tak?
Ostatnia pana książka. Co pan o niej powie? Dlaczego warto po nią sięgnąć? I to, że ukazała się tydzień temu i ma czterysta stron, nie zapoznałam się z nią jeszcze. Po prostu zmusza mnie do tego pytania, dlaczego mam po nią sięgnąć?
Co do Balzakiana, to jest taka próba przyłożenia Balzaca i jego sposobu mówienia o społeczeństwie francuskim jego czasów do tej Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku. No i to coś tam nam mówi, jak sądzę. Moim zdaniem to jest dobre narzędzie i ono się sprawdza. Pokazuje, że naszym społeczeństwom rządzą podobne namiętności, podobne potrzeby, podobne wady i zalety ludzkich charakterów. No a dla tego czytelnika, który coś tam więcej łyknął w życiu i naczytał się Balzaca, to może tutaj będzie coś ciekawego w, w tropieniu rozmaitych balzakowskich aluzji, śladów, żartów i tak dalej, i tak dalej. Bo te podobieństwa są na bardzo wielu poziomach, ale to już zależy od tego, co, co czytelnik lubi. No tutaj jest i do, do pośmiania się, i do popłakania, i do pośmiania się przez łzy.
Na poważnej literaturze spoczywa obowiązek szkolny. Słowacki wielkim poetą był. Mickiewicz wielkim poetą był. Balcerowicz wielkim poetą był. Nie? Nie. Nie, <laughs> Balcerowicz był pisarzem. Mam przed sobą książkę pani Bożeny Umińskiej-Kef, albo Bożeny Kef, jak znają ją czytelnicy. Tak. Utwór o matce i ojczyźnie. Sam tytuł ma w sobie dwa ważne pola odniesień, które w wyobrażeniu czytelnika, czy generalnie każdego odbiorcy kultury ma Konotacje ściśle ustalone i najczęściej dość stereotypowe. Tutaj i matka, i ojczyzna, i e, chociażby relacje matki, córki, czy wielu innych pojęć zostały przedstawione zupełnie inaczej. To jakby przełamanie tych stereotypów.
No tak, dlatego że tutaj ten i matka, i ojczyzna, jakby to rzec, one są tutaj przywołane niezgodnie ze stereotypem, tylko przeciwko stereotypowi. To znaczy można powiedzieć, że to jest taki tytuł podniosły, ale jednocześnie ironicznie. A ponieważ to jest taki utwór, no utwór dlatego, że on ma taką, e, tru, trudno go zakwalifikować gatunkowo, tak, trudno go zakwalifikować formalnie.
Formalnie.
Ja mówię, że to jest coś, co jest zorganizowane poetycko, ale nie jestem pewna, czy to jest e, poezja. No, spotkanie było w ramach pory prozy, ale nie sprzeciwiam się, to zdecydowanie także jest e, prozą. I, I ta matka i ta ojczyzna tutaj w, w tytule to jest polemika w gruncie rzeczy z tymi pojęciami, tak jak one są takie właśnie uświęcone i stereotypowe. Uświęcone, stereotypowe to znaczy nienaruszalne, a one są tutaj wysoce naruszalne i w ogóle kwestionowane, bardzo głęboko kwestionowane, na różnych poziomach kwestionowane, dlatego że to jest oprócz takiej prywatnej historii, pewnej historii prywatnej matki i córki, jest jednocześnie polemika w ogóle z tym, co to znaczy matka czy ojciec, bo to są rodzicielska,